Spotkanie Rzecznik Praw Obywatelskich z władzami samorządowymi i młodzieżą skupioną w Młodzieżowej Radzie Miasta rozpoczęło obchody 55-lecia Rudy Śląskiej. Profesor Irena Lipowicz w sali sesyjnej rudzkiego magistratu wygłosiła okolicznościowy wykład, w którym poruszony został m.in. temat osiągnięć naszego kraju w ciągu minionych 25 lat wolności. Rudzkie świętowanie 55. rocznicy nadania praw miejskich zbiegło się bowiem z 25. rocznicą pierwszych częściowo wolnych wyborów. Dlatego też Rzecznik Praw Obywatelskich mówiła o roli, jaką w kształtowaniu pozytywnych zmian odegrał jeden z filarów wolności, czyli samorząd terytorialny.
Ruda Śląska jest tym miejscem, w którym po raz pierwszy na spotkaniu z hutnikami rozmawiałam o samorządzie terytorialnym, o wolnej Polsce. Bardzo kojarzy mi się z Solidarnością, bo wtedy zobaczyłam, jak w strasznych warunkach ludzie pracowali i jak wielką mieli odwagę zmiany swojej sytuacji. Potem przez lata kibicowałam temu, jak Ruda Śląska, ogłoszona kiedyś w 1989 roku tym miejscem, które najbardziej się zapadnie, które będzie najgorsze, które będzie na Śląsku najstraszniejsze do mieszkania. Patrzyliśmy na to, jak to miasto się rozwija i jak szybko dokonują się pozytywne zmiany. Jest oczywiście jeszcze wiele do zrobienia, ale widać zmiany i chyba wszyscy rodowici mieszkańcy się ze mną zgodzą, że te zmiany są. A często są takie zmiany w środku. O tym rozmawialiśmy teraz z Radą Miasta, z radnymi, z panią prezydent. Dla mnie jest niezwykle ważne, nawet może ważniejsze niż to, żeby wszystkie fasady były pomalowane, jest to, że jest 9% bezrobocie. I jest to, że osoby niepełnosprawne mają warsztaty terapii zajęciowej. I to, że znajdują miejsce na rynku pracy. Na fasady przyjdzie kolej pewnie na końcu, chociaż to też jest ważne. To jest takie bardzo śląskie, żeby najpierw wyremontować te przewody i kanalizację i ulice, a nie zaczynać od malowania krużganków, bo na to jest jeszcze czas. Chociaż na pewno się ucieszę, kiedy to będzie.
Rzecznik Praw Obywatelskich podczas wykładu zwracała uwagę na pozytywne zmiany, jakie na przestrzeni ostatnich lat zaszły w Rudzie Śląskiej. Wskazywała miasto jako przykład dla innych samorządów. Profesor Irena Lipowicz chwaliła działania samorządu podejmowane w kierunku osób niepełnosprawnych czy młodzieży, które skutkują niską stopą bezrobocia w mieście. Rzecznik zachęcała również, by miasto szerzej promowało swe działania, tak by o dobrych rudzkich praktykach mówiono w całym kraju. Profesor Irena Lipowicz złożyła również wszystkim mieszkańcom gratulacje oraz życzenia w związku z jubileuszem Rudy Śląskiej.
Życzę Państwu chwil radości, szczęścia osobistego, Radości i zadowolenia z miejsca, w którym mieszkacie, tego, aby się stawało coraz piękniejsze, aby byli tu szanowani ludzie starsi, żeby dzieci czuły się bezpieczne, a osoby w kwiecie wieku, żeby znajdowały w tych trudnych czasach ciekawą pracę.
Po spotkaniu z Rzecznik Praw Obywatelskich w Miejskim Centrum Kultury rozpoczęły się obrady Rady Miasta Ruda Śląska. Uroczysta sesja poświęcona była 55. rocznicy nadania Rudzie praw miejskich oraz 16. rocznicy umieszczenia w herbie miasta wizerunku świętej Barbary. W obradach oprócz radnych i przedstawicieli władz miasta udział wzięli także licznie zgromadzeni goście. Wśród nich znalazły się osoby związane z rudzkim samorządem, reprezentanci organizacji pozarządowych oraz mieszkańcy. Uroczysta sesja stała się okazją do wręczenia nadanego jeszcze w ubiegłym roku tytułu honorowego obywatela miasta Ruda Śląska księdzu doktorowi Krzysztofowi Bąkowi.
W dniu dzisiejszym została zwołana sesja uroczysta Rady Miasta Ruda Śląska, na którym zostanie wręczony medal księdzu Krzysztofowi Bąkowi. To wyróżnienie szczególne. Nadamy tytuł honorowego obywatela miasta Ruda Śląska. Dziś chcemy, ażeby ksiądz dr Krzysztof Bąk mógł być naszym domownikiem przez to, że stanie się honorowym obywatelem miasta Ruda Śląska, z którym od lat jest związany, zarówno poprzez swoją pracę duszpasterską, ale przede wszystkim swoją pracę, która nakierowana jest na pomoc innym, pomoc drugiemu człowiekowi.
Ksiądz dyrektor Bąk bardzo długo tutaj w Rudzie Śląskiej pracował. Najpierw z młodymi osobami w swojej parafii, tworząc oazę, tworząc potem przyszłe kadry Caritasu. U nas w Rudzie Śląskiej Caritas bardzo wiele zadań z pomocy społecznej wykonuje. My się nigdy nie dzieliliśmy, jeżeli chodzi o problem człowieka. Myśmy się zawsze tu dzielili zadaniami. I to jest dobry podział, że dzielimy się działaniami, a nie dzielimy się między sobą.
Pracowałem na Halembie, gdzie było ponad 150 ministrantów, gdzie było setki młodzieży w oazie. No i dzięki temu oni są wszyscy moimi współpracownikami. W lwiej części oni wszyscy pracują ze mną do dzisiaj i również nabrali tej wrażliwości na rzecz potrzebujących, za co jestem wszystkim Rudzianom bardzo, bardzo wdzięczny, szczególnie tym wszystkim, którzy ze mną współpracują.
Honorowemu obywatelowi Rudy Śląskiej składano liczne gratulacje i podziękowania za długoletnią pracę na rzecz miasta i jego mieszkańców. Obrady uroczystej sesji uświetniły artystyczne prezentacje uzdolnionej młodzieży z rudzkich placówek oświatowych. Po sesji w kościele pod wezwaniem świętego Pawła Apostoła w Nowym Bytomiu odprawiona została msza święta. Msza koncelebrowana była do Opatrzności Bożej przez wstawiennictwo świętej Barbary w intencji Rudzian i całego miasta.
Nabożeństwo związane było z 16. rocznicą ustanowienia w herbie miasta wizerunku patronki trudnej górniczej pracy, dlatego w sposób szczególny dziękowano za dary, jakie każdy mieszkaniec otrzymuje za przyczyną świętej. We mszy uczestniczyli mieszkańcy Rudy Śląskiej, włodarze miasta oraz przedstawiciele wielu jednostek, instytucji czy organizacji pozarządowych. Licznie zgromadzili się także górnicy oraz poczty sztandarowe zakładów pracy, placówek oświatowych oraz stowarzyszeń. Podczas nabożeństwa dziękowano za dary i łaski, jakie spływają na miasto przez wstawiennictwo świętej Barbary. Wypraszano również Boże błogosławieństwo dla wszystkich mieszkańców. W godzinach wieczornych na terenach targowych w Wirku odbyła się muzyczna zabawa dla wszystkich Rudzian. Na scenie zagościli Gosia Andrzejewicz oraz Andrzej Piaseczny. Niezwykle energetyczne koncerty przyciągnęły tłumy mieszkańców. Zarówno młodzi, jak i nieco starsi świetnie się bawili w rytmie dobrej muzyki. Wokalistów w Rudzie przyjęto entuzjastycznie. Na urodziny Rudy Śląskiej przygotowano także specjalny jubileuszowy tort, którym częstowano publiczność zgromadzoną pod sceną. Tort przygotowany przez rudzką piekarnię Jakubiec robił wrażenie i z pewnością smakował wszystkim, którzy go kosztowali.